Siemanko, tu Lena i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Dawid i Kaja.
Siemanko.
Dzisiaj nagrywamy Brawl Starsa.
Jak wczoraj.
Zaakceptujecie, ale ja powinnam wybierać. No dobra. Dziś nagrywamy oczywiście Brawl Starsa. Ja bym chciała kupić coś, ale mam tylko 12 klejnotów i to słabo bardzo.
Ej, coś mi się zepsuło, patrz.
Aha. Poczekaj, ja odbieram skrzynkę, czemu nie?
No to nieźle.
Nie, myślałam, że skoro się tak długo ładuje.
No znowu, serio?
Bym chciała mieć jakiegoś fajnego skina. Co chcesz?
Coś mi nie działa. O. Muszę od nowa włączyć.
Ja chcę peny i oblęczenie.
Oczywiście teraz.
Oblęczenie dawaj.
O. Lena, będziesz się ze mną...
No to te śrubki, co się zbiera.
Lena, a wybierzesz mnie?
Ale to Dawid musi.
Aha.
Dobra.
Jestem już.
No to gramy.
A czemu mnie nie chcecie zaprosić?
No, dobra, już.
Mam coś za darmo.
Ja dostałam skrzynkę. Niedługo będzie nowa aktualizacja, ale to za pieniądze, myślę. Nie ma nic ciekawego. Zaczynamy?
No.
Ja mogę wziąć pieska! Wtedy by bił te śrubki.
Safe. Safe.
To nie sejfy.
No jakby safe. Ja mówię na to safe.
Musimy szybko, szybko. Szybko, szybko! Hop, hop!
<gasps>
Ale słabo.
O nie, bot. Oni mają bota.
Wiem, widzę! Słabo!
Co? Nie wiem. Ale nie ma już ich. Nie. Trzeba go pokonać.
Hop.
Właśnie. Tatuś jest. Dobra.
Lecimy szybko. O Nie damy rady.
Dlaczego? Dlaczego?
Nie!
No ja nie mogłam, bo...
To jest krótki odcineczek dzisiaj. Niestety Penny mi się niezbyt dobrze gra, więc wezmę Jackie.
Ja chciałam właśnie Jackie.
A ja wybieram Szelkę.
Wyzwanie mistrzowskie. Masz gadżet?
Tak, mam gadżet. Nie możesz.
Aha.
Ty musisz zmienić.
Dobra, zmieniam. Znowu oblęczenie, kurczę.
Tak, znowu
To ostatnia rundka.
oblęczenia.
Nie w ogóle.
Dlaczego?
Taki krótki odcinek.
A no w sumie.
Chciałam im poczuć safe, ale raczej nie.
To nie są sejfy, Kaja.
Ale ja mówię na to safe.
Dawaj! Dawaj,
Nie.
Nie, oni mieli dwie śrubki.
Broku! Już mają jedną.
Nie. O nie, on zaraz bije.
Haha! Pyk, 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 pyk. Dawaj, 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 bossy, bossy, bossy.
Przegramy dwie rundki.
Bang! Haha! Uwaga, lecę, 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 pyk, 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 haha!
Jest! Pokonałam go.
Ojeju.
1%, ja bronię.
Ojej. Dobra.
Dobra, ale mam mało życia.
Ja zbieram śrubki.
Nie, ja z tobą brońmy, Lena.
Wzięłam.
Tik idzie. Nie no. Szkoda, już kończymy filmik. Skończyło się źle w sumie.
Nie! Nie może się skończyć źle.
Więc my już się żegnamy i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!